Dzień dobry.
Pozwoli pan, że będę nagrywał, bo, bo nie wszyscy mogli być. Niestety, bo policja zabroniła nam, więc...
Słyszałem Państwo tutaj przedłożyć petycję, słucham.
Zapraszaliśmy Pana dzisiaj tutaj na spotkanie. Na tej mapce mamy widok, jak wyglądają rozmieszczenie elektrowni wiatrowych w naszym województwie. Jak widzimy, trochę ich jest.
Jest.
Nie? Zgadza się Pan z tym. Dzisiaj na placu było kilka różnych stowarzyszeń, nie tylko przedstawiciele kilku różnych stowarzyszeń. Chcielibyśmy się umówić na jakieś spotkanie, gdzie moglibyśmy podyskutować o sytuacji, jak to wygląda w naszym województwie, jeżeli chodzi o nasz powiat również. Jest taka możliwość, żeby, żebyśmy wybrali jakiś termin do, do rozmowy?
Zawsze możliwość, żebyś... Jest możliwość, panowie, żebyśmy się zawsze spotkali, tak?
Na kiedy moglibyśmy się umówić?
Trudno mi powiedzieć, musiałbym zobaczyć w sekretariacie, jak tam z czasem.
My się, do, my się dostosujemy.
Yy, proszę Państwa, zostawcie kontakt, to kto z kim się skontaktować, sekretarka powiadomi Państwa, tak?
Dobrze, to przekażemy.
Nie, no to chcielibyśmy, chcielibyśmy dzisiaj wiedzieć.
Ale byśmy od razu termin dzisiaj.
No ale wie Pan, ja też nie mogę dzisiaj Panu powiedzieć, tak?
Ale pan nie da rady sprawdzić w sekretariacie.
To mogę sprawdzić, co mówię. Ja muszę popatrzeć jeszcze, co mam, tak?
Byśmy, byśmy dali radę.
W kalendarzu.
Chcielibyśmy też złożyć, dzisiaj miała być pani Barbara Niebudowska, pani profesor. Jest to jej przemówienie, które dzisiaj zostało wyczytane, bo ona nie mogła być na miejscu. Chciałbym zwrócić uwagę na ostatni akapit. Możemy przejść na sam koniec?
Mhm.
A dlatego zgodnie z intencją prezydenta Bronisława Komorowskiego powinno być jak najszybciej wprowadzone moratorium na budowę farm wiatrowych, dopóki nie będzie szczegółowych przepisów stanowiących odległość turbin wiatrowych od zabudowy mieszkaniowej. No fajnie by było, żebyśmy w jakiś sposób doszli do e, wspólnego języka i ustalili wspólne jakieś założenia, jakby to mogło wyglądać u nas. Ja rozumiem, że mamy przepisy, które w jakiś sposób nas tutaj ograniczają i zmuszają do niektórych posunięć, ale niektóre rzeczy można się też zatrzymać lub powstrzymać.
To znaczy, wie Pan, wszystko, co powiat będzie robił, będzie zgodne z prawem i przepisami. Tak to powiedzmy, tak? Nie, nie widzę innych,
Okej. Są jakieś, są jakieś
No
innych
założenia.
powiedzmy sobie otwarcie, że, że jeśli chodzi o
możliwości.
Przepisów nie ma.
elektrownie wiatrowe, przepisów nie ma, czyli, czyli tak, jak, tak jak pani profesor tam pisze, wszystkie te budowle stoją nielegalnie na terenie całego kraju.
Nie, nie, proszę pana, proszę pana, proszę pana, więc jeżeli stoją nielegalnie, to są, istnieją drogi, żeby je rozebrać, tak?
To nie tylko tyle, że...
Administracyjne, tak? Że proszę.
Ale kto poniesie koszta później tego, tak?
No ale proszę panią, proszę panią, no nie możecie państwo mówić, że Stoją nielegalnie, tak?
Prawda?
Mają zezwolenia na budowę, mają plany zagospodarowania, mają decyzje o warunkach
No tak.
No tak, tylko że elektrownię, tylko buduje się taką elektrownię wiatrową, która zabija ludzi, zabija, nie, nie, nie waham się powiedzieć tego słowa, zabija ludzi na równi z domkiem jednorodzinnym, na równi z kurnikiem, garażem i czymś tam innym.
zabudowy. Wszystko jest zgodnie z przepisami dane.
Tylko że prawda jest też taka, że wszystko jest robione dla, pod inwestora i dla inwestora.
Tak.
Jest najpierw zakupywana ziemia, tak, później dopiero są zmieniane pod te tereny plany. Nie pod to, to czy one rzeczywiście tam powinny stać i czy one będą komuś przeszkadzać i będą źle oddziaływać, tylko pod to jest to robione. Począwszy od decyzji środowiskowych, studium i planu. Plany, te wszystkie dokumenty, które wymieniłem, są sfinansowane przez inwestorów. Nie oszukujmy się, u nas w gminie Sianów, tak, jeżeli chodzi o Skidno i Suchą Koszalińską, proszę pana, panie starosto, jest tak, że N I K pokazał, że jest nielegalne finansowanie, ponieważ finansowanie planu i studiów należy do zadań własnej gminy. Jest to łamane, tak? I N I K to wykazuje, co z tego? Śmieje się pan burmistrz w twarz, bo nie ma żadnych konsekwencji prawnych. Co z tego, że N I K zarzucił? Najwyższy, najwyższy, no, no, najwyższy organ w zasadzie kontrolujący mówi, że jest nielegalne, ale co za... Nie niesie żadnych tego, tego skutków, skutków prawnych.
No, powiem tak, jak, jak pan zna samorząd, to powiat nie nadzoruje gminy.
Jest to po prostu nielegalne.
Pan o tym dobrze wie, tak?
No to dokładnie.
Gminy nadzoruje wojewoda.
Mhm.
Jeżeli jest to nielegalne, to wojewoda powinien powiadomić prokuraturę, tak?
No, ale wojewoda tego nie robi. My wojewodę informowaliśmy.
No, to jest, a pytaliście pana wojewodę, dlaczego nie powiadomił prokuratury? Bo to są zasady, tak? Powiat nie, starostowie nie, nie mają wpływu na wójtów, burmistrzów. Plany ustala rada, która jest samodzielna i również decyzje o warunkach zabudowy, które wydaje gmina, kontroluje wojewoda. Każdą uchwałę gminy kontroluje wojewoda. Do nas nawet te uchwały nie trafiają, tak?
Ja rozumiem. Ale rada...
My na podstawie, na podstawie, ale jeżeli można, jeżeli my na podstawie uchwalonego planu, jak pan mówi, decyzji środowiska z przepisami, które obowiązują nas, tak? My państwa powiadomimy jako strony, państwo zawsze od nas dostajecie, tak, informacje jako strona i tak dalej, i tak dalej.
Marcin.
Tak, tylko patrząc nawet na takie infradźwięki, nie ma do tej pory żadnych przepisów, które to określają, e, które są w stanie określić nam, jaka jest ta minimalna odległość. I tak naprawdę nie mamy żadnych przepisów, do których one tam.
Ale wie pan, że również że powiat nie ma służb takich, od tego jest ochrona środowiska, która ma urządzenia pomiarowe, mikrofalowe, jakieś tam inne rzeczy, tak?
Okej, ale jest jeszcze, jest jeszcze, jest jeszcze temat taki, że zaleceniem dla województwa zachodniopomorskiego była odległość jednego kilometra. A odległości, jakie W jakich są tutaj planowane te wszystkie elektrownie wiatrowe, to są odległości mniejsze niż jeden kilometr. Mówimy o odległościach pięćset metrów, sześćset metrów.
Mówi pan o zaleceniach czyich?
Było zalecenie, jeżeli chodzi o sejmiku
Wojewody. Wojewody.
Marszałka województwa.
na całe województwo, zalecenie jednego kilometra.
Panowie, więc powiem tak.
Taki dokument był.
Uchwała sejmiku nie jest y, prawem dla poszczególnych gmin. Dlaczego? Ostatnio, nie wiem, czy Państwo słyszeliście, e, słynna sprawa norek amerykańskich, tak? Sejmik podjął uchwałę, że jest zakaz hodowli norek amerykańskich. Co z tego? Gminy dają zezwolenia, bo gminy decydują o swoim terenie. I radni gminni decydują. Jeżeli panowie uważacie, że plany są źle zrobione, to radni gminni, państwa gmin, poszczególnych radni taką uchwałę podjęli.
Zaraz, zaraz, to ja
No tak, tylko tu chodzi o...
Proszę pana, dobrze, tak?
nie
Mogę?
Może pan, proszę.
Dobrze, panie starosto. Więc y, ja jestem sołtysem Warmina i chciałam zadać panu takie pytanie. Wszczął pan postępowanie y, w sprawie farmy, pozwolenia na budowę do inwestycji farmy wiatrowej, tak?
Nie wiem. Spraw na głowie?
Panie,
trzydzieści sześć tysięcy spraw, które robi starosta.
To jest tak mało ważna sprawa, że pan nie pamięta, panie
panie starosto,
Okej, to,
pan.
ważą się nasze
Proszę Państwa, od tego jest
to, to,
losy,
dyrektor.
to zróbmy tak.
ważą się nasze losy.
Proszę Państwa, Państwo mówicie trzydzieści sześć tysięcy, ja Państwu podam w moim imieniu Powiatowy Urząd Pracy wydaje sto dwadzieścia tysięcy decyzji.
Po, pochyli się pan nad tym tematem.
Pani myśli, że ja każdą znam?
Dobrze.
No proszę Panią, bądźmy logiczni, tak? Wydział, Wydział Budownictwa wydaje w moim imieniu dziewiętnaście tysięcy decyzji. Powiatowy Centrum Pomocy Rodzinie w moim imieniu wydaje sześćdziesiąt tysięcy. Jakby Pani policzyła, to jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy decyzji.
To przepraszam.
Czy Pani myśli, proszę pokazać mi tą decyzję, tak?
Proszę bardzo.
Ja wtedy będę wiedział, porozmawiam sobie z dyrektorem. Jak Pani widzi, podpisał się ktoś z upoważnienia starosty?
No, wszyscy wiemy, jak to działa, panie starosto.
Nie starosta. Więc Pani myśli, że ja wszystko sprawy wiem. No nie wiem, proszę Pani.
Akurat w sprawie wiatraków zdaję sobie głowę uciąć, że pan starosta wie.
Panie, panie, panie starosto, właściwie to yy, nie chcemy tu, nie,
No dlaczego Pani mówi, że, że w sprawie wiatraków? Wiatraki dla mnie nie są priorytetem, proszę Pani.
nie chcemy, nie chcemy z panem, yy,
Ja Pani powiem, powiat z wiatraków nie ma złotówki, tak? Więc nie ma, nie ma, nie ma ani, ani lewo, ani prawo, czy to jest...
Sprytnie, panie starosto, właśnie w sprawie wiatraków w naszej gminie, sprytnie obchodzone. Wójt nie podpisuje ważnych y, zawiadomień, decyzji, pan starosta też, a pozwolenie na budowę idzie swoją drogą. Huczy o tym całe miasto, cała gmina. W internecie, na stronie stowarzyszenia, stronie starostwa blokowano nam y, dostęp do dokumentów. Dziwne, pan starosta nic nie wie, tak?
Nic Pani, nic nie blokowano, proszę Panią. Przyszliście Państwo, dostaliście Państwo informację publiczną. Proszę mi mówić, że było blokowane.
Proszę pana, my mamy nagrania w jakich bojach.
Na biurze. W
panie starosto,
Jest to wszystko
jakich bojach, proszę Pani? To dobrze,
panie starosto, my nie
udokumentowane.
tak.
przychodzimy do pana z pojedynczą sprawą, tylko tak jak tu kolega mówił, jest nas dużo.
Problemy powiatu i województwa.
To nie jest problem y, Isińskiego czy Kowalskiego, jednego czy dwóch wiatraków. My mieszkamy wśród tych wiatraków i występuje nas, my nie jesteśmy z jednego miejsca. My jesteśmy z różnych miejsc. Zresztą tam ludzie zostali, bo policja nie pozwoliła wejść.
My nie przyszliśmy do pana się uskarżyć. My przyszli do pana, przyszliśmy do pana z prośbą, żeby pan się z nami spotkał.
Ja nie mam problemu, proszę pana, mówię z państwem się spotkam.
Żebyśmy byli na to przygotowani, bo my właściwie przychodzimy tu troszeczkę podenerwowani, bo nas tu policja trochę przytrzymała. My przychodzimy do pana się umówić. My się do tego przygotujemy, damy panu tematy, które chcemy poruszyć i wtedy zaczniemy jakąś rozmowę, bo pan mówi, że tak, to nie ja, to wojewoda, to nie ja, to starosta, to, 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 to burmistrz. I teraz tak, my piszemy do, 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 do starosty, do wojewody, do burmistrza, teczki nam zaczynają rosnąć, a my odnosimy wrażenie, że my właściwie tu jesteśmy niewolnikami. My jesteśmy tylko do płacenia podatków, a resztę załatwiają, że tak powiem, urzędy czy urzędnicy. My przyszliśmy do pana, żeby się w tej sprawie porozumieć. Porozumieć. No ja wiem, że pan nie ma żadnej decyzji, kompetencji w decydowaniu, czy tam będą stała, stały te, te wiatraki. No to niech mi pan powie tak, to właściwie z kim my mamy się yy, dogadać? Burmistrz z nami nie chce rozmawiać, pan...
Proszę Państwa, pierwszą rzeczą, którą powinniście rozpocząć, to jeżeli gmina uchwalała plan zagospodarowania przestrzennego, powinniście ten plan zaskarżyć. Tak? To jest podstawa. Zaskarżenie planu. Tak? Proszę Państwa, się nie zgadzacie z odległościami i tak dalej. Plan idzie do wojewody, wojewoda zatwierdza plan, tak? Bo to tak to było.
My już to wiemy, my już to przeczytaliśmy, starostwo, panie starosto.
No więc jeżeli Państwo wiecie, to Państwo dobrze wiecie, że starosta, mając komplet dokumentów z wszystkimi, z wszystkimi, wszystkimi e, warunkami spełnionymi przez inwestora, nie może wydać decyzji negatywnej.
Tak.
Dlaczego? Inwestor zawsze może pozwać starostę do sądu o odszkodowanie, że nie zostało postawione zgodnie z przepisami.
Zgadzamy się.
Tak mówią przepisy, proszę Państwa. I zgadzamy się z pewnymi rzeczami, tak? Że jeżeli ktoś przychodzi do nas z dokumentem, że kupił samochód, to starosta też nie może mu odmówić rejestracji tego samochodu.
Panie starosto, ja zadam pytanie panu.
Musi go zarejestrować. Tak.
Gdyby pan miał działkę czterdzieści hektarów, obok działki, na działce stoi wiatrak, który, osoba, która ma trzy hektary i nie dopuściliby pana do strony, nie mógłby pan się wypowiedzieć, przejrzeć akt, co by pan zrobił?
Proszę Panią, ale ja Pani powiem, wgląd do, do projektów planu zagospodarowania przestrzennego jest jawny.
Ja zadaję panu pytanie.
Musi być wyłożony, tak? Tak jak najpierw musi być studium, następnie musi być plan, tak?
Ale nas interesuje projekt budowlany, proszę pana.
Czyli na etapie wydawania pozwolenia, wszczęcia postępowania na, na pozwolenie na budowę.
To proszę Państwa, było powiedziane, że to będzie wisieć na pipach, wszystkie zgody.
Ale nie ma, nie ma wszystkich, nie ma, proszę pana.
Są. Jeżeli... Proszę Panią.
Ale do całej dokumentacji. Do całej dokumentacji, aby poszukać pewnych błędów, bo ja
Proszę mi wierzyć, że nie ma.
Proszę
teraz...
Nie ma, panie starosto.
Państwa, proszę Państwa, w takim razie, jeżeli, jeżeli ten, to trzeba udowodnić, że jesteście Państwo stroną w sprawie, tak? Poszczególnego. Przychodzi osoba, ma tytuł prawny, ma prawo zgłosić do nas to, tak? Że mam, jestem stroną w danej sprawie, ale to wtedy nie będzie to stowarzyszenie, będzie to jedna osoba czy dwie, tak?
Dokładnie, ale ja zgłosiłam to, panie starosto.
Ja Pani mówię, tak? I wtedy Pani dostanie y, odpowiedź na to, tak? Że ma Pani wgląd do dokumentacji, wgląd. Nie dostanie Pani ksera, nie dostanie tego, ma Pani wgląd do dokumentacji.
Jako strona?
Przychodzi Pani, siada przegląd, jako strona.
Jako strona dlaczego nie mogę do, robić do...
No bo nie ma ksero, proszę Panią, dokumentacji, tak?
Ale fotograficzne.
No to ja mogę strona.
Dokumentacja, proszę Panią, dokumentacja jest własnością projektanta.
Dobrze, ale proszę, proszę pana, dokumentacja Tam wchodzi do urzędu.
Czy Pani o tym wie? Czy Pani ma zgodę projektanta na, na fotografowanie jego do, Ale proszę Panią, nie może Pani do, y, fotografować dokumentacji projektanta, bo nie ma Pani jego zgody.
Ale
Ma Pani zgodę projektanta na, na to, żeby...
Nie, no jeżeli przyjął, przyjął te
No nie ma Pani zgody.
proszę pana,
dokumenty na stan powiatu, to jest informa informacja.
Ma Pani prawo zawsze do wglądu. Przychodzi Pani, bierze sobie, Pani robi notatki,
to ja proszę od pana starosty
Nie możemy
przegląda Pani sobie.
na piśmie, że nie mogę robić notatek i
rozmawiać o indywidualnych sprawach.
Notatki Pani może Pani, pani
robić zdjęć. I
Panie
robić,
zdjęć nie mogę robić,
starosto,
proszę Pani.
tak?
czy my możemy ustalić jakiś termin i do, do, dostarczymy panu tematy do rozmowy i wtedy byśmy chcieli porozmawiać, ale nie na tej zasadzie, że pana wyrywamy z jakiejś tam... Yy...
Nie,
Nie ma problemu, proszę Państwa, tak?
tak, ustalimy jakiś termin.
Ustalimy termin, jeden z Panów
Dobra.
Dobrze, my nie będziemy przedłużali, tak?
zostanie ze mną.
Bo szkoda czasu
Ustalimy termin i
No to
pana
tak?
jeszcze, to jeszcze zostawimy takie dziesięć punktów do rozmowy.
starosty. A ja w takim razie udamy się do pana Dworkiewicza.
Pan starosta i komentował.
Dlaczego wydał taką decyzję, tak? I do dyrektora. Proszę pana z kamerą.
Drugi grudnia. Tutaj mamy prośbę, jakby można było świat, światło, bo nie wiemy gdzie zgasić, żeby tam się nie...
Ja zgaszę, ja wszystko zrobię, nie ma problemu.
No to my wtedy zaraz, zaraz Pani. Panie Wojtu, drugiego grudnia, godzina skoro trzynasta.
Wcześniej damy radę, czy nie damy rady?
Nie, nie, bo wcześniej tak.
Tam są wyjazdy.
dwudziestego siódmego przygotowanie przed sesją i ja mam wyjazdy, tak?
Przypadkiem dwudziesta ósma?
No właśnie mam być w Szczecinie, tak? Bo jestem szefem Wojewódzkiej Rady Zatrudnienia.
Posiedzenie Wojewódzkiej Rady Zatrudnienia jest.
Także drugi jest takim najbardziej optymalnym.
Najbliżej.
Najbliżej. Pasuje Państwu? trzynasta?
Umówmy się na drugiego w takim razie.
Dobrze, drugi na godzinę trzynastą, tak? Proszę wpisać Państwo, tak?
Super.
Dobrze, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.